Jeżeli firma korzysta z kilku systemów do zarządzania sprzedażą, to musi zadbać o spójność zawartych w nim danych. Aktualizacja informacji o stanach magazynowych jest czasochłonna i generuje dość wysoki stopień błędu, więc odpowiedzią na to, na ten problem jest automatyzacja. Way to Send w pełni kontroluje stany magazynowe i automatycznie aktualizuje stany w oparciu o przyjęcia dostaw i wysyłkę towarów. Pomniejszenie stanów magazynowych na platformie sprzedażowej odbywa się automatycznie po każdym złożonym zamówieniu, a wtedy Way to Send w systemie E R P naszego klienta zdejmuje ze stanu dany towar odpowiednim dokumentem, fakturą bądź paragonem. W momencie nadania paczki, jeżeli mamy zamówienie opłacone, natomiast jeżeli zamówienie jest to przedpłata, czyli tak zwane C O D, to dokument handlowy wystawiamy dopiero w momencie dostarczenia paczki przez kuriera, aby uniknąć sytuacji, w której mamy wystawiony dokument i musimy robić korektę, bo klient końcowy nie odebrał paczki.